No kto mnie tutaj odwiedził? Dzień dobry, dawno cię nie było. Czemu cię dawno nie było? Coś mi się tutaj ktoś opuścił. Chcesz zdać maturę? Chcesz na pewno? Musisz częściej tutaj wpadać i skupiać się na zadaniach, które rozwiązuję. Obiecasz mi to? Obiecujesz? Dobrze, trzymam cię za słowo. Pamiętaj! Nie ulegaj prokrastynacji. Codziennie siedź z matematyką, zdasz maturę, a potem cztery miesiące laby. I trudno! Cztery miesiące laby, zdana matura i masz... I szalejesz wtedy. Ale do matury skupienie i żeby zdać z jak najlepszym wynikiem. Dobrze, już przechodzimy do zadania. Wskaż, na którym rysunku przedstawiono zbiór rozwiązań nierówności x plus siedem mniejsze niż pięć. Dobra, przekształcamy to do takiej postaci, żeby mieć tutaj x minus. Dlaczego tu jest minus siedem? No bo minus siedem razy minus jeden da nam plus siedem, czyli to po prostu jest to samo co tutaj, tylko w inny sposób zapisane. I teraz jak mamy postać x minus, jakaś liczba tu w nawiasie, to, to zaznaczamy sobie, a zaznaczę tutaj na lewo, zaznaczamy sobie tą liczbę tutaj, minus siedem. I teraz tak, o mniej niż pięć oddalona, dobra, to o pięć oddalona będzie tutaj minus dwa, a w tą stronę o pięć oddalona będzie minus dwanaście. I mniejsze, no to będzie dotąd i dotąd, bo to by było tu, ale nie będę dwa razy tego, nie chce mi się rysować tego dwa razy. Dobrze. I to jest ten przedział. Koniec zadania. A drugi sposób rozwiązania tego typu zadania jest taki, że moduł tej liczby jest tą samą liczbą. Ta, o, już wiecie, ktoś tu jest niera... Ja wiem, że wiesz, ja wiem, że wiem, że wiesz. Nie, widziałem to w twoich oczach. Widziałem już nie pierwszy raz rozwiązujesz ten typ zadania, ale nie wszyscy mogą nie wiedzieć. Dobra. Daj jeszcze innym się tutaj. Nie mów na głos, bo im przeszkadzasz. Cich, cisza, cisza na sali. Dobra, żartuję sobie. I teraz tak, i moduł z tego x może być też liczbą przeciwną. Niektórzy już to słyszą dziesiąty raz. I teraz tak, dlaczego tak się dzieje? No bo moduł z piątki na przykład jest pięć, a moduł z minus piątki też jest pięć, bo moduł z jakiejś liczby to jest wartość bezwzględna, to jest odległość od początku, czyli od zera na osi liczbowej. Czyli jeżeli mamy siedem minus siedem, o, na przykład tu jest zero, a tu jest minus siedem, no to tu jest odległość siedem, wartość bezwzględna tu będzie siedem, co nie? Odległość i tu jest siedem, bo odległość nie może być ujemna. Nie da się odległości ujemną liczbą wykazać. Dobra, czyli jeżeli to wiemy, o co chodzi. E, e, uh, dobra, a tu powinien moduł minus siódemki, że jest siedem. Jeżeli jest ujemną liczbą, to jest do niej przeciwną, a jeżeli jest dodatnią, to jest po prostu tą liczbą, o. Dobra, taka ciekawostka. No i teraz tak, tu przenosimy, czyli będzie jak przenosimy, zmienia się znak na przeciwny. Dobrze, i pięć minus siedem jest minus dwa, ok.
A tutaj mamy minus x, też przenosimy, czyli będzie pięć plus siedem, bo minus siedem po prawej stronie zamieni nam się na plus siedem, czyli minus x mniejsze od dwanaście, tak? Teraz mnożymy razy minus jeden. Dlaczego? Bo mamy minus x, a chcemy mieć x. Pamiętamy, że przy mnożeniu przez minus jeden zwrot się zmienia w drugą stronę. I teraz tak, minus jeden razy minus x jest x, zwrot się przemienił i dwanaście razy minus jeden, tu jest dwanaście, żeby nie było, dwanaście jest, razy minus jeden jest minus dwanaście. No i zaznaczamy sobie teraz to na osi. Minus dwanaście będzie na lewo, bo ma większą wartość, ale na minusie, czyli będzie bardziej na lewo. I teraz tak, mniejsze od minus dwójki to tu, większe od minus dwunastki to tu, czyli mamy, a i tu kółeczka niezamalowane, mogę je tutaj narysować. No. I widzimy, że to jest ten właśnie tutaj przedziałek. W tym odcinku to tyle. Dziękuję Ci serdecznie, za, że obejrzałeś to do końca. Zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Zapraszam Cię do komentowania. Daj łapkę w górę, daj lajka, jeżeli Ci się podobało. Komentuj, napisz cokolwiek w komentarzu, co Ci się podobało, nie podobało, czego nie zrozumiałeś do końca, co nie było do końca jasne. Napisz cokolwiek w komentarzu, na każdy komentarz z chęcią odpiszę. Dziękuję Ci jeszcze raz serdecznie, że dotrwałeś do końca. Możesz ten filmik podesłać również znajomym, żeby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania się rozwiązuje. I to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie. Jeżeli macie jakieś, jakieś zadania, które sprawiają Wam najwięcej problemu, podsyłajcie, z chęcią je rozwiążę, wrzucę na kanał i sobie zobaczycie, jak je się rozwiązuje. Dziękuję Wam serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pozdrowionka od Dżonka. Yo!